Zła Ania składa mi złe życzenia na moje dwudzieste pierwsze urodziny.
Ja nie mogę, nie wierzę, że ten kreator Mikołaj obchodzi swoje dwudzieste pierwsze urodziny. I co gorsze, on zaprasza tylko te osoby, które są grzeczne i miłe przez cały czas, a nie zaprasza te, które są niegrzeczne i niemiłe, a w szczególności mnie. Ciekawe, co mogę tutaj zrobić. Muszę się zastanowić. Już wiem, co zrobię. Zamierzam składać złe życzenia do tego kreatora Mikołaja. W ten sposób Mikołaj Plotagoner dwa tysiące cztery nie będzie już zorganizował swoich urodzin w tym roku. To jest świetny pomysł. Tak więc idę prosto do jego domu. Dobrze, to teraz pójdę tym chodnikiem prosto do domu Mikołaja. Tak więc idę właśnie tą drogą.
Później, kiedy zła Ania dotarła do mojego domu.
Udało się, dotarłam do domu Mikołaja. No to teraz wystarczy tylko zadzwonić dzwonkiem do jego domu i wtedy złożę mu złe życzenia na jego dwudzieste pierwsze urodziny. Tak więc robię to.
Tymczasem u mnie w domu.
Mikołaju, cieszę się, że mnie zaprosiłeś na twoje urodzinowe przyjęcie. Naprawdę jestem pod wrażeniem.
Zgadzam się z Albertem. Fajnie, że mnie zaprosiłeś na twoje przyjęcie urodzinowe. Potwierdzam to, co Ozonek mówi. Fajnie, że mnie zaprosiłeś na twoje urodzinowe przyjęcie.
Zgadzam się to, co inni mówią. Fajnie, że mnie zaprosiłeś na twoje urodzinowe przyjęcie.
Zgadzam się z innymi. Dzięki, że mnie zaprosiłeś na twoje urodzinowe przyjęcie.
Ja również się zgadzam z innymi. Dzięki, że mnie zaprosiłeś na twoje dwudzieste pierwsze urodziny.
Nie ma za co. W końcu jesteśmy przyjaciółmi. No dobrze. Skoro już tu wszyscy są, to możemy już zacząć moje... Oho, ktoś jeszcze tu przyszedł. Ja sprawdzę, kto to, a wy możecie tutaj usiąść na kanapie i ze sobą porozmawiać. Za chwilę do was wrócę. Zapraszam, zapraszam. Fajnie, że jesteś tutaj na moich uro... <gasps>
Niespodzianka, nie spodziewałeś się, że do ciebie przyjdę.
Zła Aniu, a co ty tutaj robisz w moim domu i dlaczego jesteś na moim przyjęciu urodzinowym? Przecież nie dałem ci żadnego zaproszenia na moje urodziny i nawet nie jesteś zaproszona na moje urodzinowe przyjęcie. A teraz zejdź mi z oczu i nigdy tu więcej nie wracaj, bo inaczej powiem dobrej Ani, żeby się z tobą zajęła i cię porządnie ukarała.
Po co te nerwy? Ja nie przyszłam tu, aby zrujnować twoje urodziny, tylko przyszłam po to, żeby złożyć ci życzenia urodzinowe.
O, w takim razie w porządku. Tylko zrób to szybko, bo ja nie mam za dużo czasu.
Wszystkiego nie najlepszego z okazji twoich dwudziestych pierwszych urodzin. Życzę ci, abyś miał zero subów na twoim kanale, usunął wszystkie filmy z moimi złymi klonami, które robisz i zamknął swoje konto na YouTubie na zawsze.
Zła Aniu, co to miało być? Dlaczego złożyłaś do mnie bardzo brzydkie i niedobre życzenia do mnie? Przecież wiesz, że składanie takich złych życzeń do mnie jest bardzo złe i możesz dostać za to duże kłopoty, jeśli tak zrobisz. Wiesz co? Mam tego dość. Zaraz zawołam dobrą Anię, aby cię porządnie ukarała. Więc nie waż się stąd ruszyć. Jasne?
No nie, teraz już mega przesadziłam.
Aniu, mogłabyś się zająć tą złą Anią? Bo ona złożyła do mnie złe życzenia na moje urodziny. Weź zrób z nią coś, bo ja już jestem wkurzony.
Zła Aniu, czy ty już do reszty zwariowałaś? Jak mogłaś złożyć Mikołajowi złe życzenia urodzinowe na jego urodziny? Przecież wiesz, że składanie komuś złych życzeń na ich urodziny jest bardzo złe i możesz wpaść za to w kłopoty, jeśli będziesz tak robiła.
Ale Aniu, ja naprawdę nie lubię tego kreatora Mikołaja. Bo on ciągle tworzy filmiki na moje złe klony, jak oni dostają karę od swoich dobrych klonów, a szczególnie mnie.
I co z tego? To jest jego kanał i to on zdecyduje, czy on ma przestać robić filmiki na złe klony, czy nie. A w dodatku masz zakaz wstępu na jego urodziny, bo Mikołaj nie życzy sobie żadnych złych klonów na jego przyjęcie urodzinowe, a szczególnie ciebie. Za to, że złożyłaś Mikołajowi złe życzenia urodzinowe, dostajesz dwa tygodnie kary. A teraz wynoś się z terenu domu Mikołaja i wracaj do naszego domu. A gdy już wrócisz do naszego domu, to od razu marsz na górę do swojego pokoju i przemyśl sobie, co dzisiaj zrobiłaś.
No dobrze, jak sobie życzysz. Już wracam do mojego domu i pójdę do mojego pokoju przemyśleć sobie, co dzisiaj zrobiłam. No więc, już mnie tu nie ma.
No, poszła już sobie. To teraz mogę już wracać do środka i kontynuować zabawę na urodzinach Mikołaja. Tak więc, wracam do środka. Sprawa załatwiona. Zła Ania już stąd poszła.
Bardzo ci dziękuję, Aniu. Wiedziałem, że potrafisz to zrobić. Jesteś bardzo dzielna. No dobrze, skoro zła Ania już stąd poszła, to możemy dalej kontynuować moje przyjęcie urodzinowe. Tak więc kontynuujmy.
Tymczasem u złej Anny.
Kurczę, wiedziałam, że składanie złych życzeń na urodziny Mikołaja to zły pomysł. Teraz moja dobra Ania będzie się dobrze bawiła na jego urodzinach, a ja muszę siedzieć w domu w moim pokoju, bo Ania przed chwilą mnie ukarała za to. Ale i tak ta kara mnie nie interesuje.
Zanim ten film się skończy, chcę wam serdecznie podziękować za obejrzenie mojego urodzinowego filmiku na moim kanale. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowych filmów na moim kanale. Aha, i nie zapomnijcie też napisać w komentarzach życzenia urodzinowe, bo ponieważ to jest mój dzień i właśnie obchodzę swoje dwudzieste pierwsze urodziny. Więc warto zostawić życzenia w komentarzach, bo jesteście świetni i jesteście bardzo mili, że lubicie moje filmy. No cóż, to już wszystko w tym filmie. Widzimy się w kolejnym materiale. Także do usłyszenia, do zobaczenia, cześć. Pa, pa.